Hejeczka, hejeczka, witajcie na moim kanale, a dzisiaj gramy y, w S S O, ale jest dzisiaj taki, taki dzień, gdzie właśnie James do mnie zadzwonił i dzisiaj będę płynąć chyba do e, tego kopyta, jak to się tam nazywa. Czekajcie, ja zaraz... Półwysep południowego kopyta, właśnie tam będę płynąć. I na razie e, nie przedłużam, miłego oglądania.
Give me everything you took from me. Give me everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, on my track.
Dobra, dobra. Ja tutaj, jak słyszycie tutaj troszkę mojego głosu, e, jedziemy właśnie do Fortu Pinta, ale nie nagrałam tego, e, e, że do mnie dzwonił James, bo właśnie odkrywamy e, południowy coś kopyta, nie pamiętam już, zaraz sprawdzę na mapie, ale na razie musimy tutaj pogadać z Jamesem. Właśnie do mnie dzwonił i musimy pogadać. Dlaczego zajęło ci to tyle czasu? Wszystko tutaj się rozpada, przynajmniej to początek końca mojego biznesu, a ty jeszcze powolna jak żółw. Nie, nic nie dostaniesz, Holly. Żadnych napiwków. Dobra. Chodź szybko, to bardzo ważne. Wykonano. Dobra. I właśnie. Holly, koszmar, musisz mi pomóc. Pytasz mnie, co się stało. Latarnia na półwyspie południowego kopyta zgasła. To absolutnie katastrofa. Żaden ze statków turystycznych nie przybije do Fortu Pinta. Jeśli latarnia morska nie będzie ich prowadzić, a jeśli nie będzie turystów, a nie będzie mieć pieniędzy. To absolutny horror. Czy zadzwoniłem byłem do osoby, która zajmuje się latarnią i zapytałem, co się stało? Myślisz, że jestem głupi? Oczywiście, że to zrobiłem. Dzwoniłem masę razy. Masę razy, ale żaden, żadnej odpowiedzi. Coś musiało się stać. Pomożesz mi? Prawda? Holly, pomożesz mi? Słodko. Mam pomysł. Jakiś czas temu kupiłem parę naprawdę przytulnych, ładnych, małych łódek, które mia- miałem wynajmować turystom. Z jakiegoś powodu nikt nie chciał ich wynajmować, co jest bardzo dziwne, bo przecież wycieczka łódką jest super zabawą, przynajmniej tak mi mówili. W każdej, w każdym razie możesz pożyczyć jedną z nich i popłynąć do południowego kopyta. Co myślisz, Holly? No dobra, i teraz tutaj właśnie będziemy e, płynąć do południowego kopyta. Na dole między molo a plażą. Powodzenia. Dobra, i tak, przyjmuję zadanie. Dobra, super i lecimy. Jezus Maria. Dobra, chyba ta dziewczyna też robi to zadanie. Właśnie leci w, chyba w to samo miejsce. Ale dobra. Jedziemy. Jezus Maria, tylko...
Czekaj. Jezu, jaki on jest wolny. Dobra, lecimy, lecimy. Aha, tutaj jest, dobra. Aha, ona też to robi. No, nie, zahamuj. No kurde. Jezu, ona zniknęła. No kurde. Widzieliście to? Dobra. Warunki spełnione. Teraz chyba musimy iść do Jamesa. Dobra. Uff, nie chce mi się tego strzelać, sorry. Ale no. Wykonano. I teraz co z tym? Zostań, jak robić inna łódka do pożyczenia. Ok.
Ok, łódka może nie jest w najlepszej kondycji, ale mam inną. Pożyczyłem strażnikowi z dyskoteki, żeby mógł ćwiczyć manewry wojenne na plaży od czasu do czasu, od czasu do czasu. Powiedz do niego, czy teraz to ty możesz jej używać.
Okej. O, nie wiem, bo ja nie mam za bardzo z nim kontaktu. On jest strasznie do mnie niemiły. Ale on chyba tu powinien stać, jeśli dobrze myślę. Mhm. Stoi. I dlaczego? Baczność. Holly, przyszłaś po rozkazy? Jezu, mówi, że on jest... Kurde, no co mi wąchasz dupę? <laughs> No i już zaczyna się koniec. E, co do licha, chcesz pożyczyć ode mnie łódkę? Aha, chodzi ci o lotniskowiec, który pożyczyłem, aby przeprowadzić manewry wojenne na plaży. Na stało z łodzią. Dobra, no i jakby co, to on jest taki bardzo miły, przecież zawsze był taki wredny dla mnie i teraz opowiada mi jakąś historyjkę i w ogóle ja nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, czy, czy przyjmuję to zadanie? I co mam? Co? Co mam pójść? Zapytaj ratownik Elin, co się stało w trakcie wypadku strażnika. Aha, czyli musimy jechać na plażę i tam właśnie będzie ta dziewczyna. No dobra, jakby nie chce mi się biegać, e, znaczy się jeździć. No ale jeśli już mam zrobić to, to to zrobię. Dobra. No dobra, i jesteśmy już przy tym, przy tej Elin. Ona jest ratownikiem. Cudowny dzień, nie przywitasz się? Mam na imię Elin i jestem tutaj ratownikiem na plaży. Jak ma, masz na imię? Boże, ja mam katar jakiś. Dobra. Jeśli jego łódka nie zatonie kąpieliska. Czyli poszukaj zgubionego, zgubionej łódki wzdłuż kąpieliska. Czyli gdzieś tutaj i już chyba widzę, albo jed-, znaczy się tak, widzę. I sorry za mój katar, bo jestem chora i nagrywam to, gdy jestem chora, więc sorry. Dobra, to jest tutaj, aha, to jest tak. Dobra, <laughs> sobie, i muszę, nie, szybko, szybko, o, i to, i to dobra, dobra, to jest to, dobra, wow. O, aha, aha, dobra,
Dobra. Muszę przetrwał ten, kurde. A to dziewczyna co to, to zrobi? Dobra. No dobra, mamy i jesteśmy koło... O, zaczęliśmy. E, nie chcę się czytać sobie. E, no i wykonano i co ja mam teraz zrobić? Tak. Jeśli druga łódka też jest zepsuta, prawdopodobnie nie będziesz musiała ją naprawić. Być może znajdziesz jakieś rzeczy, których będziesz mogła użyć. Ja przyjrzę się łódce, kiedy ty będziesz szukała przydatnych części na plaży. Co o tym sądzisz? Co o tym myślisz? Sorry. Świetnie. Rozejrzyj się wzdłuż pół, pół, półwyspu, gdzie znalazłaś łódkę. Wszystko znalazło się pod wodą, ale coś na pewno znajduje się wzdłuż brzegu. Do zobaczenia przy łódce. Aha, ja mam jakieś części, poczekaj. Ej, o, nie, to przecież nie ma magii, kurde, ona gdzieś znika. Aha. Co? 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 Przecież przed chwilą tam była, znaczy tu, teraz jest tu, ale przecież mieliśmy się spotkać przy łódce. Tam przy łódce, czy tu? Nie wiem. Zaraz sprawdzić, czy... Aha, czekajcie. E, musimy e, pozbierać te części. Mm. Jeśli boję się, bo ja i co mnie? Znaczy, dobra, dlaczego przecież jest tam dwa metry brzegiem, znaczy wodą, czy się nie.
Mm. No Jezus Maria, no. No hop, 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 hop. O! To jest to, kurde. Ej, szukałam tego żetona. Ej, wiecie? Ja nie wiedziałam, że to jest coś takiego.
Kurde. Super, gdzie są to, gdzie jest te, wszystkie, gdzie mogłam zrobić zadania i w ogóle nie chcę i dlatego. Cóż,
Dobra. Użyj liny, aby wyłowić silnik, wróć, kiedy już go znajdziesz, a ja spróbuję jakoś złożyć części, które mi przyniosłaś. Dobra. I szukamy tego silnika. Myślę, że on będzie gdzieś tutaj. Aha, bo to mnie prowadzi, dobra. Ja mam... Aha, ale ja nie mam żadnej liny. Nie na koniu będziemy, tak. Nie na koniu udało się. I ja muszę to złapać i ja nie umiem. O, a nie, umiem. <laughs> Zahaczasz o linnik, li, silnik łodzi. Aha, czyli mogę już iść do... I polno, zatrzymaj się, no. Dobra robota, teraz mamy wystarczającą ilość części zapasowych. Czyli możemy budować. Proszę, powiedz, że tak. Proszę, proszę. Ej, tak w ogóle nie wiem, dlaczego ja jestem właśnie na kucyku. I to, jaka ona jest brzydka. Yy, czekaj. Cienki już zanurz i wróć. Cóż, jestem pewna, że... Dzięki, Holly. Aha, i my mamy to zrobić? Ale to jak ty miałaś przecież buty, a masz klapki. Aha, no tak, bo przecież ona zgubiła. Aha. <laughs> Gdzie? Ja mam jechać tam do Fortu Pinta? Przecież to miało być przy brzegu. To jest głupie. Jedziemy. Oczywiście, że chcę. Jezu.
I proszę mi powiedzieć, co to jest za wrona. Ja będę mieć z, z nią jakąś, jakieś wyz... Boże, e, jakieś zadania? Bo ja muszę zjeść. I tak w ogóle, jak przyjeżdżałam, to tu zauważyłam tornado. Ej, chyba będzie z tym zadanie. Ja się boję tego. Money. <laughs> Albo on pojedzie do mnie. Nadszedł czas na żeglu... żeglugę. Żeglugę? Ej, no serio, tutaj pisze żeglugę. Na żeglugę. W stronę południowego kopyta. No dobra. Ale, aha. Zatoka... No, Zatoka południowego kopyta. Hej, jej! Ej, to wzięliśmy jednak kota, konia, <laughs> kota, konia wzięliśmy. Ej, jednak wzięliśmy konia, jej! No. Żegluj w stronę południowego kopyta. Ale ja już, ścieżka, ale ja już, halo. Mm. Ej. W ogrodzie, ja nie chcę już żadnych, żadnych. O, właśnie. Nikogo nie ma w domu? A, to ja sobie wejdę do domu se. O, patrzcie, jak fajnie se wchodzę, żartuję. Znaczy się weszłabym, ale nie mogę. No, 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 no. Ej, nie wiem, jak się koń trzyma na tych schodach. No. O, dobra, a więc ja już tutaj na ostatnie, e, co w tym odcinku zrobię. No jedziesz tym koniem.
To wejdziemy do tego portalu, bo ja jeszcze tego w ogóle nie sprawdzałam. Jeszcze na shortsach będzie bazar, gdzie będę pokazywać, jakie konie, konika kupuję i w ogóle. A na razie wchodzimy do tego portalu, bo nic o nim nie słyszałam. Więc hop. Dobra, wchodzenie do twierdzy galopującego. Wow! Nie wiedziałam, że coś takiego w ogóle jest. Jezu! Boże, ja się wystraszyłam tej postaci, gdzie tańczyła fajnie. I na serio, ja się wystraszyłam. I ja, i, Jezu, ja się boję. <laughs> Twierdza galopującego. Twierdza galopująca. Dobra, jesteśmy tutaj. E, tutaj jest bardzo widać dużo osób. Kasper. On jest duchem. O rety, muszę zamontować dzwonek na tym portalu. Co to za miejsce? Porozmawiaj z... Aha, dobra, nie chcę mi się tego czytać, bo myślę, że to będzie bardzo długie, e, więc ja to po prostu sobie em, wszystko przewinę. Dobra, i jeszcze... Mm, dobra, rozejrzę się. Okej, rozejrzę się. Na serio, ja się rozejrzę. No, Jezus Maria, no... Jezu, ej, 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 widzieliście, co ja zrobiłam? Jezu, ej, ej. Pomocy. Ej, ja się na serio boję tego. I to jest zepsute, można na tym spaść. Uwaga. Dobra, a więc tak, ja dziękuję za oglądanie, do zobaczenia na kolejnym filmie albo shorcie. I też bardzo dziękuję jeszcze raz za dobicie do tysiąca subskrypcji. Wiem, że to było bardzo dawno, ale no każdemu trzeba pogratulować. I jeszcze subskrybujcie po więcej i lajkujcie. Wszystko z dzwoneczkiem. A więc do zobaczenia, miłego dnia. Pa! Jezus Maria.